Panie Jezu Chryste, ofiarujemy Tobie naszą modlitwę adoracyjną we wszystkich intencjach Kościoła, za naszych kapłanów, Ojca Alojzja, Ojca Waleria, za nasze sprawy i za nawrócenie grzeszników, za miłosierdzie dla całego świata. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego.
Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, święte obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciało zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa,
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki,
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego
Świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa.
Na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata.
Przebłaganie i całego.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki.
Miej
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny. O krwi i wodo, któraś wytrysnęła z Najświętszego Serca Jezusowego jako zdrój miłosierdzia dla nas. Jezu, ufam Tobie, Jezu, ufam Tobie, Jezu. Maryjo, Matko Miłosierdzia, módl się, Święta Siostra Faustyno, błogosławiony ksiądz Michał Sopoćko, wszyscy święci patronowie, aniołowie nasi, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Przez przyczynę świętego Józefa zanosimy nasze prośby do Pana Boga we wszystkich intencjach Kościoła i świata. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Synu Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco Jedyny Boże, Święta Maryjo, Święty Józefie, przesławny potomku Dawida, światło patriarchów, oblubieńczy Bogarodzicy, opiekunie Odkupiciela, przeczysty stróżu Dziewicy, żywicielu Syna Bożego, troskliwy obrońco Chrystusa, sługo Chrystusa, sługo zbawienia, głowo Najświętszej Rodziny, Józefie Najsprawiedliwszy, Józefie Najczystszy, Józefie Najroztropniejszy, Józefie Najmężniejszy, Józefie Najposłuszniejszy, Józefie Najwierniejszy, zwierciadło cierpliwości, miłośniku ubóstwa, wzorze pracujących, ozdobo życia rodzinnego, opiekunie dziewic, podporo rodzin, podporo w trudnościach, pociecho nieszczęśliwych, nadziejo chorych, patronie wygnańców, patronie cierpiących, patronie ubogich, patronie umierających, postrachu duchów piekielnych, opiekunie Kościoła Świętego, Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Ustanowił go Panem domu swego. Módlmy się. Boże, w niewysłowionej opatrzności swojej wybrałeś świętego Józefa na oblubieńca Najświętszej Rodzicielki swojej. Spraw prosimy, abyśmy zasłużyli na jego orędownictwo w niebie, gdy jako opiekuna czcimy go na ziemi, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Do Ciebie, święty Józefie, uciekamy się w naszej niedoli, wezwawszy pomocy Twej Najświętszej Oblubienicy. Z ufnością również błagamy o Twoją opiekę. Przez miłość, która Cię łączyła z niepokalaną Dziewicą, Bogorodzicą Maryją i przez ojcowską Twą troskliwość, którą otaczali dziecię Jezus, pokornie błagamy. Wejrzyj łaskawie na dziedzictwo, które Jezus Chrystus nabył krwią swoją i swoim potężnym wstawiennictwem, dopomóż nam w naszych potrzebach. Opatrznościowy stróżu Bożej rodziny, czuwaj nad wybranym potomstwem Jezusa Chrystusa. Oddal od nas, ukochany Ojcze, wszelką zarazę błędów i zepsucia. Potężny nasz Wybawco, przybądź nam łaskawie z niebiańską pomocą w tej walce z mocami ciemności. A jak niegdyś uratowali dzieci Jezus z niebezpieczeństwa, tak teraz broń święty Kościół Boży od wrogich zasadzek i od wszelkiej przeciwności. Otaczaj każdego z nas nieustanną opieką, abyśmy za Twoim przykładem i Twoją pomocą wsparci mogli żyć świątobliwie, umrzeć pobożnie i osiągnąć wieczną szczęśliwość w niebie.
Amen.
Przed tak wielkim sakramentem upadajmy.
Upadajmy wszyscy wraz, nie przed Nowym Testamentem, stary prachu ustąpił czas, co dla zmysłu niepojęte, nie dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi, oto wszystkie wynieśmy dni. Niech podaje wielbiegowi tym triumfu dzięki czci. A Równemu i Duchowi niechaj wieczna chwała brzmi.
Dałeś nam chleb z nieba. Módlmy się. Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki, daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twojego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Chwała Tobie, Ojcze, chwała Jezus Syn, chwała Tobie, Duchu, tworzysz jedność w nim. Śpiewajmy Alleluja, Alleluja, Alleluja. Śpiewajmy Alleluja, Alleluja, Alleluja. Królowie anielskiej śpiewajmy, różami uwieńczmy jej skroń, jej serca w ofierze składajmy, sercami wołając doń. O Maryjo, bądź pozdrowiona, bądź ty zawsze Matką nam. O Maryjo, bądź pozdrowiona, bądź ty zawsze Matką nam.
Pozdrowiona bądź Ty za Matką.